Witajcie kochani w kolejnym odcinku vlogowym. Dzisiaj moje urodziny, więc wydanie specjalne, specjalny odcinek, w którym opowiem trochę o swoim życiu, o zmianach, które się szykują, o planach, o marzeniach, o tym, w jaki sposób moja misja się rozwija do tej pory i co planuję w przyszłości. Na samym początku chciałam Ci bardzo, bardzo podziękować za to, że oglądasz ten odcinek, że być może jesteś ze mną już parę miesięcy albo parę lat i wiem, że są takie osoby, które oglądają regularnie, codziennie odcinki Przebudzenie Piąta Rano. Nie wiem, czy ktoś z Was oglądał wszystkie, bo moi znajomi się śmieją, że ja produkuję tak dużo rzeczy, że po pierwsze można mnie nazwać producentem filmowym, a po drugie ja więcej produkuję, więcej nagrywam niż być może niektórzy są w stanie skonsumować. No właśnie. I w związku z tym um, szykują się zmiany. E, Szykują się zmiany, dlatego że zauważyłam, że rzeczywiście bardzo dużo jest materiałów w internecie, które łatwo jest odpalić, włączyć, posłuchać, obejrzeć, zbudować się, a potem pójść a, i życie toczy się dalej. I nie mamy nawet czasu na to, żeby wdrożyć te rzeczy w życie. Nie mamy nawet czasu, żeby zastanowić się głębiej, przeanalizować to, co żeśmy przed chwileczką usłyszeli. A ponieważ sama jestem mega praktyczną osobą i również widzę po sobie, że jakby nadmiar materiału, nadmiar różnych bodźców, wspaniałych książek, konferencji budujących rzeczy, które mogę posłuchać, nauczań, sprawia, że trochę się czuję zagubiona w tym wszystkim. I znacie mnie być może nie od dzisiaj, <laughs> wielu z was, i wiecie, że często lubię mówić na temat mm, takich podstaw życia z Bogiem, a mianowicie bycia w odosobnieniu, spędzania czasu z Nim sam na sam, taki cichy czas, szukanie Go, szukanie Jego głosu, rozumienie, jak On nas prowadzi. Um, I ponieważ nadal uważam, że to jest zasadnicza rzecz i na tym się będę skupiała do końca życia, to jest takie kładzenie fundamentów, można powiedzieć, w życiu chrześcijańskim, um, dlatego uważam, że no właśnie, chyba produkuję za dużo rzeczy. Za dużo mówię, za dużo działam, za dużo tworzę rzeczy, które są bardzo wartościowe. Ale ci z was, którzy chcą być na bieżąco, prawdopodobnie popadacie w frustrację, że nie jesteście w stanie być na bieżąco, nie jesteście w stanie tego skonsumować, czy też tym bardziej wprowadzić w życie. Dlatego postanowiłam, i to jest zmiana numer jeden <laughs> odnośnie mojego dalszego życia, że filmów będzie mniej. Że filmów będzie mniej, prawdopodobnie co drugi dzień będę nagrywała filmy. I ci z was, którzy uznacie, że to jest za mało, to możecie zawsze w ten wolny dzień sięgnąć do jakichś moich starszych materiałów i zbudować swoje serce i uzupełnić te wszystkie zaległości, które się natworzyły. Tak więc jeżeli będziecie bardzo tęsknili, zawsze możecie odpalić jakiś inny filmik. Ale będę produkowała mniej. Za to wierzę, że będą to filmy o wiele bardziej przemyślane i będę skupiała się na tym, co dla nas najważniejsze. Oprócz tego, że filmy będą trzy w tygodniu, to chciałabym na nowo ruszyć z naszymi spotkaniami na żywo. Pamiętacie, w zeszłym roku prowadziłam już przez wiele lat takie spotkania w środę od godziny dwudziestej w postaci live'u i tutaj na YouTubie, i również na Facebooku. Także te osoby, które potrzebowały bieżącej inspiracji, chciały mi zadać pytanie, chciały razem ze mną się modlić, chciały jakiejś interakcji, to miały taką możliwość. Mogły po prostu być ze mną tu i teraz. Tak więc te live'y środowe o godzinie dwudziestej wskrzeszam na nowo i już szóstego września ruszamy z pierwszym live'em. Tak więc z pewnością ci z Was, którzy obserwują mój kanał, subskrybowaliście go, włączyliście taki dzwoneczek, gdzie jest wysyłane do Was powiadomienie, będziecie dostawali właśnie taką wiadomość odnośnie tych live'ów. A jeżeli chcecie mieć absolutną pewność, że Was nic nie ominie, to również zapiszcie się na mój newsletter. Co tydzień wysyłam w środę taki list prosto z serca, ale również z różnymi szczegółami odnośnie tego, co, co robię, gdzie jeżdżę, jakie organizuję nowe projekty. Tutaj od razu wskazuję link, możecie kliknąć, zapisać się, jeżeli jeszcze takich listów nie dostajecie. A jeżeli się zapisaliście, a nadal nie dostajecie, bo wam wpada gdzieś do spamu, to proszę, proszę napiszcie do mnie kontakt małpa agata strzyżewska kropka com i postaram się zbadać tą sprawę osobiście, dlaczego nie dostajesz listów. Tak więc to są zmiany, które szykuję. Wierzę, że to pozwoli mi skupić się na takich nowych projektach, które Pan Bóg wkłada mi w serce. Bardzo chciałabym stworzyć kurs, który pomoże chrześcijanom, szczególnie takim początkującym, studiować Pismo Święte. Często jest tak, że nawracamy się. Ja sama mam taką historię, że się nawróciłam i widziałam wokół siebie ludzi, którzy czytają Biblię, którzy się modlą. I, <laughs> i to było dla mnie oczywiste, tak, że trzeba czytać Biblię i się modlić, ale ja nie wiedziałam wcale jak. I nikt mnie tego nie nauczył. I może się wydawać, okej, otwierasz i czytasz. Ale to nie jest tak. <laughs> To nie jest zwykła książka i to nie jest książka do czytania. To jest książka do spotkania się z Bogiem. I dlatego w moim sercu od pewnego czasu Pan Bóg tam mocno dotyka tych strun, aby stworzyć takie, taki prosty kurs czy kurs o książkę, która by pomagała stawiać te pierwsze kroki i i rozumieć, co Bóg do nas mówi. Dlatego, że tu nie chodzi o znajomość tylko faktów historycznych, a tylko chodzi o to, żeby rozpoznać Boże prowadzenie i zobaczyć, jaki jest Boży charakter w tym wszystkim. Po to jest Słowo Boże. Tak więc ten kurs czy kursoksiążka prawdopodobnie się narodzą, nie wiem jeszcze kiedy. <laughs> To jest wszystko uzależnione od tego, jak Pan Bóg będzie mi pozwalał, czy też naciskał, bo zauważyłam, że teraz jestem w takim okresie nasłuchiwania, nasłuchiwania większego. Jestem z natury działaczem i jak mi coś padnie do głowy, to idę i robię. <laughs> Ale w tych kwestiach duchowych nie chodzi o działactwo, nie chodzi o to, żeby robić pozytywne rzeczy, tylko żeby robić dokładnie to, co mówi do nas Bóg. I postanowiłam się tak trochę właśnie wycofać, trochę wstrzymać z tą swoją działalnością i popatrzeć, gdzie Bóg kładzie akcenty. Żeby nie wychodzić przed orkiestrę, żeby nie być bardziej gorliwą niż sam Duch Święty, bo z tego dużo dobrego nie wyniknie. Tak więc stąd ta decyzja o filmach, które będą trzy razy w tygodniu. I jeżeli będzie Wam brakowało <laughs> tych filmów rano i chcielibyście posłuchać czegoś jeszcze bardziej wartościowego, takiego tematycznie związanego z daną dziedziną, to polecam Wam różne playlisty, które są na moim kanale. Jest na przykład playlista o modlitwie. Tutaj pokazuję, możesz od razu kliknąć i rozwinąć się filmy wszystkie o modlitwie, o tym, jak się modlić, jak e, rozumieć Boże odpowiedzi albo co zrobić, jeżeli nie mamy odpowiedzi od Boga. Jest cała seria związana z poczuciem własnej wartości. To jest bardzo ważna seria. Na tej serii oparłam swoje słuchowisko w trzydziestu odcinkach, Słowa, które leczą. To jest taka dziedzina, w której cały czas mamy problemy z naszą tożsamością, kim jesteśmy, jak widzi nas Bóg. I dlatego dużo filmów nakręciłam na ten temat. Tak więc tutaj znajdziesz tą, tą serię. Jest osobna seria o dyscyplinach życia duchowego. O tym, co chrześcijanin, każdy chrześcijanin, kiedy się nawróci, kiedy odda życie Bogu, powinien praktykować. I tutaj są to zasady biblijne, są to zasady związane z naszym codziennym życiem. Bardzo ciekawa seria oparta o książkę Richarda Fostera Dyscypliny życia duchowego, która już jest niestety nie do dostania. Być może spróbujemy wydać to razem z mężem, ponieważ jest to bardzo wartościowa pozycja. Tak więc tutaj znajdziecie tą serię o dyscyplinach życia duchowego. Jest cała seria e, również e, dotycząca życia takiego w odwadze.
żeby się nie bać, żeby iść do przodu, <laughs> żeby, żeby rozumieć, jak współpracuje się z Bogiem. Również tutaj ją znajdziecie. Jest tych serii o wiele więcej, więc kiedy klikniecie playlista na moim kanale, to rozwinie Wam się całe spektrum różnych serii do oglądania. Okej, tak więc to są te zmiany, które nadchodzą. Szykuje się również konferencja Wiara czyni cuda. Miałam wątpliwości, czy dalej to prowadzić, ponieważ w zeszłym roku była dosyć niska frekwencja i zastanawiałam się, dlaczego. Włożyłam w ostatnią edycję o wiele więcej wysiłku razem z moimi przyjaciółmi Ewą i Adamem Bajerskimi, którzy są filmowcami, którzy zrobili to bardzo profesjonalnie. Ale no z jakiegoś powodu tej frekwencji dużej nie było. Być może coś równoległego działo się w tym samym czasie. W każdym razie pod koniec października, ostatnia chyba sobota października, o ile pamiętam, konferencja Wiara czyni cuda będzie. I oczywiście dostaniecie wiadomość, będę zresztą o tym mówiła w filmach, więc na pewno Wam to nie umknie. Mam nadzieję, że się cieszycie. Jest to źródło bardzo wielu doświadczeń, cudów, wspaniałych rzeczy, które Bóg robi. I kiedy ostatnio czytałam te doświadczenia, przypominałam sobie, jak to było rok temu, dwa lata temu, to pomyślałam, Boże, ja chcę znowu to przeżywać, chcę widzieć, jak Ty dokonujesz wielkich zmian wśród ludzi, którzy otwierają się na Twoje działanie, którzy nie tylko chcą studiować Biblię, nie tylko chcą wiedzieć, ale ch- którzy chcą doświadczać i którzy chcą się uczyć od innych, jak doświadczać, jak dać się prowadzić Duchowi Świętemu, jak brać od Boga te cuda i zmiany, które On chce nam dawać. Tak więc ta konferencja odbędzie się. <laughs> Jest coś niesamowitego w tym, że jest to konferencja online jedynie. Miałam pokusę, żeby zrobić ją stacjonarnie, ale stacjonarnych konferencji jest bardzo dużo różnych i pomyślałam, że dobrze, że jest coś takiego dostępnego dla tych wszystkich, którzy są gdzieś tam za granicą, w Anglii, w Niemczech, którzy słuchają w Australii, w Stanach Zjednoczonych. Wiem, że wielu z Was właśnie mieszka gdzieś tam daleko. I to nie jest to samo, mieć takie uczucie, że a, nie mogłam dojechać na konferencję fizycznie, więc oglądam online, jest takie poczucie straty. A co innego jest, kiedy wiemy, że i tak wszyscy jesteśmy w komplecie i nikt tutaj nie miał jakiegoś ograniczonego dojazdu, tylko naprawdę uczestniczymy w tym tu i teraz. Tak więc konferencja będzie online. Oprócz tych rzeczy misyjnych w moim życiu też dzieje się tak wiele zmian związanych z moim trybem życia. Ci z Was, którzy czytają moje listy, newsletter, wiecie, że na, zaczęłam uczyć się grać na pianinie Jest to absolutnie super doświadczenie, gdzie jestem w sytuacji, gdzie muszę się uczyć nowych rzeczy. I to jest fajna sprawa. Człowiek musi być pokorny, musi być skupiony. Mój mózg po prostu się gotuje, kiedy uczę się grać. Równocześnie tak wiele czynności muszę wykonywać. Jest to świetna praktyka również dla mojej duszy, gdzie nie spędzam czasu przed ekranem, tylko mogę być z Bogiem. I, i te czynności takie pierwotne, można powiedzieć, starożytne, jak czytanie, malowanie, pisanie, spacerowanie, praca w ogrodzie, granie jakiejś muzyki, <laughs> to wszystko jest uspokajające bardzo i bardzo wiele mi daje. Tak więc to, co lubiłam robić w dzieciństwie, jak muzykowanie, rysowanie również, to są rzeczy, do których teraz wracam. Robię przestrzeń tak celowo dla nich. Może się wydawać, że one są takie nieproduktywne, w takim znaczeniu, że to nie jest coś, co ja robię dla innych ludzi albo co, nie wiem, przynosi jakiś potem zysk, tak, że mogę utrzymać rodzinę. Nie, ale to jest zysk w duszy. <laughs> To jest zysk taki, że ja mogę słyszeć Boży głos i odpowiadać w sposób artystyczny na ten głos, więc jest to bardzo ważna część. Kolejna zmiana jest również taka, siedzę tutaj w ogrodzie, spędzam o wiele więcej czasu w nim, rozmyślam, modlę się, ale również pielę <laughs> i wycinam, przycinam krzaki, które już są za duże. Postawiliśmy razem z moim mężem mały domek, który będzie niebieski. Zaraz wam pokażę, jeszcze nie jest niebieski, pokażę wam, jak on wygląda teraz. I to będzie taki domek modlitewno-herbaciany, <laughs> ponieważ ja uwielbiam pić herbatę i mogę pić jej bardzo dużo. Pomyślałam, że chciałabym mieć takie miejsce, gdzie mogę być sama, zupełnie sama, gdzie mogę być z dala od mojej rodziny, żeby trochę odpocząć, gdzie mogę się modlić i gdzie mogę spotykać się z Bogiem, gdzie mogę pisać swój dziennik, gdzie będę mogła pisać książkę, którą mam nadzieję, że w końcu wydam w przyszłym roku, i gdzie będę mogła również pić herbatę, bo jest to coś, co po prostu absolutnie bardzo lubię. Tak więc już Was zabieram tutaj w podróż, chcę Wam pokazać ten domek. Tak więc tutaj musimy zejść po schodkach. To jest taka nasza część ogrodu ogniskowa. Z tyłu jest las, wielki taki bukowy. Bardzo go lubię. A tutaj oto domek. Domek, który będzie modlitewno-herbaciany. On będzie niebieski, będzie miał białe drzwi. O, jeszcze jest niepomalowany, Ale będzie tutaj fajnie. Tak, więc tutaj właśnie, tutaj będę sobie siedziała, tutaj sobie będę pisała, tutaj będę piła herbatę i będę się modliła. I wierzę, że Bóg będzie mówił, <laughs> tak jak zawsze. Fajna sprawa. Niedługo Wam pokażę, jak ten domek wygląda pomalowany. A to już na pewno nie w tym filmiku, bo farba jeszcze nie została zakupiona. Chciałam Wam bardzo podziękować z góry za wszystkie życzenia urodzinowe, które dzisiaj dostaję, za Wasze komentarze, za Waszą obecność, za to, że jesteś, że mnie lubisz w jakiś sposób, że jestem Ci pomocna być może w duchowym Twoim wzroście i że wspierasz mnie w różny sposób, chociażby przez to, że piszesz komentarze, że piszesz do mnie maile, że wspierasz mnie na moim profilu Patronite e, finansowo, ponieważ to wszystko, co robię, kosztuje i dzięki Tobie między innymi mogę to wszystko robić. Tak więc jest to nasze wspólne dzieło i wierzę, że bardzo wiele osób jest pobłogosławionych. E, piszą do mnie maile ludzie z całego świata, którzy znajdują Boga, e, nawracają się, zaczynają pi- czytać Pismo Święte, zaczynają się modlić, e, doświadczać Boga w większej mierze. E, dzieją się cuda w ich życiu. Po raz pierwszy zaczynają słyszeć Boży głos. I to są po prostu mega wspaniałe sprawy. Tak więc to jest wspaniałe, że możemy tworzyć to wszystko razem i te projekty oczywiście dzięki Bogu istnieją, będą się rozwijać, ale również przez to, że jesteśmy razem, że po prostu siebie nawzajem wspieramy. Na sam koniec chciałam się pomodlić o Ciebie, o to wszystko, co się dzieje tutaj online. Chciałam podziękować Bogu za to, że nas prowadzi, za to, że to On jest inicjatorem, dokończycielem tego wszystkiego. Boże, Ty jesteś wspaniały, jesteś cudowny, wszystko dzięki Tobie się dzieje. Ty dajesz nam energię, dajesz zdrowie, dajesz siły, pomysły i wizję odnośnie tego, jak to wszystko ma wyglądać. Dziękuję Ci za przyjaźń, którą nam dajesz. A może nie taką osobistą, <laughs> taką online, ale jednak możemy mieć jakąś relację ze sobą, z tą społecznością. Dziękuję Ci, Boże, za to, że przez tyle lat mm, to wszystko prowadzisz, inicjujesz i to wszystko na Twoją chwałę rośnie. Za to wszystko dziękuję w imieniu Jezusa. Amen. Okej, dziękuję Ci, że zobaczyłeś ten odcinek i czekam na Twoje komentarze. Czekam również na Twoje uwagi, na Twoje pomysły, być może na to, co ja mogłabym jeszcze robić tutaj online, w jaki sposób mogłabym pomagać innym. Te wszystkie rzeczy, które piszecie, są dla mnie bardzo ważne i wszystkie komentarze czytam. Tak więc do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie.